Witam serdecznie. Dzisiaj coś dla osób kochających survival, dla osób początkujących. Jeśli nie masz prądu, nie masz gazu, a chciałbyś przygotować większą ilość wody do kąpieli dla dziecka, chciałbyś zagotować wodę na herbatę albo przygotować ciepły posiłek, co wtedy? To nie jest film reklamowy. Przyjdzie Ci z pomocą pewien czajnik. Ale czy nie kupujemy kota w worku? Czajnik kupujemy w takim oto worku. Jest to bardzo dobre rozwiązanie, ponieważ w wyniku zwykłego użytkowania czajnik się bardzo brudzi. W środku mamy palenisko, jest sadza, jest dym, jest popiół, a w związku z tym, gdybyśmy nie mieli tego pokrowca, wszystkie rzeczy wokół czajnika mogłyby być ubrudzone. A tak po zwykłym użytkowaniu możemy spakować czajnik do worka i wszystko wokół pozostaje czyste. Tak wygląda czajnik oraz palenisko. Jeśli chodzi o czajnik, możemy go kupić w kilku rozmiarach. jeden i sześć dziesiątych litra, jeden i dwa dziesiąte litra, litr czy też zero przecinek siedem dziesiątych litra. Ja zakupiłem czajnik o objętości jeden przecinek dwa dziesiąte litra, ponieważ taka ilość wody w zupełności nam wystarcza, a czajnik sam w sobie nie posiada jeszcze zbyt dużych gabarytów i jest łatwiejszy w transporcie. Zobaczmy, jak wygląda czajnik w środku.
Jest to pewnego rodzaju dwuścienna rura. Pomiędzy ściankami znajduje się woda. Jeśli umieścimy czajnik na palenisku i w palenisku zrobimy żar, rozpalimy ogień, wtedy buchające płomienie, które wydostają się tędy przez komin, ogrzewają wnętrze tej rury i tak naprawdę ogrzewają wodę, która znajduje się dookoła tej dwuściennej rury. Jest to bardzo szybki sposób na zagotowanie wody przy spaleniu bardzo małej ilości drewna. Palenisko jest dostosowane swoim rozmiarem do wnętrza czajnika. Dzięki temu możemy umieścić je od spodu w czajniku i teraz w transporcie nie zajmuje dużo miejsca. Wodę wlewamy tutaj, zdejmujemy korek, który tak naprawdę jest gwizdkiem i tutaj możemy wlać wodę. Przy wkładaniu korka należy pamiętać, aby wylot pary był skierowany do dołu, zgodnie ze strzałką. Wnętrze czajnika jest osmolone, jest brudne. W jaki sposób zagotować wodę w naszym czajniku? Wodę wlewamy oczywiście do tego otworu, zamykamy korkiem. Pamiętamy, aby otwór był skierowany do dołu. Teraz w naszym palenisku chcemy uzyskać żar. Drewno dokładamy od góry, natomiast ten otwór służy do poboru tlenu, aby ogień lepiej się palił. Jeśli uzyskamy już żar w naszym palenisku, wtedy umieszczamy czajnik na podstawce.
Aby dołożyć drewna do paleniska, wrzucamy je od góry. Pamiętamy o tym, aby nie zbliżać się do wylotu tego komina, ponieważ tutaj często wydobywają się płomienie, żeby nie zrobić sobie krzywdy. Istnieje możliwość dokupienia większej ilości wyposażenia do tego czajnika. Ja kupiłem tylko to, ponieważ w zupełności mi wystarcza. Można kupić nadstawkę nad palenisko, aby umieścić na tym na przykład patelnię. Można tutaj kupić taki krzyżak, który umieszczamy na kominie, aby na przykład w trakcie gotowania wody podgrzać sobie jakiś posiłek. Taki czajnik kominowy jest dobrym rozwiązaniem, aby w krótkim czasie uzyskać znaczne ilości przygotowanej wody. Jeśli czajnik postawimy na żarze, to właściwie w ciągu trzech minut możemy bez problemu przygotować litr wody. Jeśli ktoś marzy o odrobinie survivalu, przygotowanie wody w takim czajniku jest dla niego pewnym wyzwaniem. Należy poćwiczyć rozpalanie ognia, ponieważ za pierwszym razem może się nie udać. Do zagotowania jednego litra wody w czajniku kominowym wystarczy tylko jeden patyk. Patyk o długości około pięćdziesięciu, może pięćdziesięciu pięciu centymetrów i grubości dwa do dwa i pół centymetra. Wykorzystując zwykły nóż kuchenny, przetniemy patyk na połowę.
Tak okrojony patyk wystarczy tylko przełamać. Wykorzystując działanie noża kuchennego jako klina, rozetniemy grube patyki na cienkie patyczki. Przygotujemy teraz tak zwane pierzaste patyki, które zdecydowanie pomogą nam przy rozpaleniu ognia. Pamiętajmy, aby noża nie zagłębiać mocno głęboko w drewno, lecz raczej ślizgać nim po powierzchni patyków. Pierzaste patyki posiadają wiele cieniutkich wiórków drewna, dlatego doskonale się palą.
Po kilku minutach pracy z jednego tylko patyka otrzymaliśmy grubsze patyki, cienkie patyki oraz wiórki drewna. Rozpalimy teraz ognisko w naszej podstawce. Jako podpałkę wykorzystamy jedną kartkę papieru. Może być chusteczka higieniczna. Dla wygody użyjemy zapalniczki o długim ramieniu. Do ogniska dodajemy teraz średnie patyki i przygotowujemy czajnik. Wlewamy jeden litr wody.
Gdy czajnik umieścimy na podstawce, przez komin wrzucamy najgrubsze patyki. Pamiętajmy o takim ustawieniu czajnika względem wiatru, aby wydobywające się z komina płomienie niepotrzebnie nie ogrzewały korka. Pamiętajmy, że w czajniku spala się tylko jeden pocięty przez nas patyk. Z komina wydobywają się płomienie. Zachowajmy szczególną ostrożność, aby czegoś sobie nie przypalić. Woda się już zagotowała, a w kominie dopalają się ostatnie fragmenty patyka. Po zagotowaniu wody i zaparzeniu herbaty postanowiłem wykorzystać nasze palenisko do przygotowania drobnej przekąski. W tym celu pociąłem jeszcze jeden patyk. Z gałązki leszczyny przygotowałem obozowe widełki. W ten sposób otrzymałem małe kontrolowane ognisko. Jeśli w ogóle ognisko może być kontrolowane.
Dogasający żar zalewamy pozostałą wodą. Aby się nie oparzyć, wykorzystujemy uchwyt czajnika oraz łańcuszek. Po zakończeniu obozowania czajnik i podstawkę chowamy do worka.
Ba ba da ba ba, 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 ba da ba ba. Ba ba da ba ba, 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 ba da ba ba. Da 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 da.